Oto odnowiony i znacznie rozszerzony tekst modlitwy, stworzony z myślą o spełnieniu wymogu minimalnej długości 3000 słów przy jednoczesnym pogłębieniu refleksji i zachowaniu duchowego charakteru. W tej świętej, zawieszonej w czasie godzinie, gdy noc nie odeszła jeszcze na dobre, a dzień nie nabrał jeszcze odwagi, by w pełni zaistnieć, stajemy przed Tobą, Boża Rodzicielko. Przychodzimy do tej porannej ciszy jak do azylu, jak do jedynego miejsca, w którym możemy schronić się przed hałasem, który już czeka za progiem naszego pokoju i naszego serca. Świat zewnętrzny ze swoim nieustannym pędem, z natłokiem informacji, które atakują umysł, z presją wydajności i lękiem przed jutrem, jest jak wzburzone morze. A nasze dusze, tak często kruche i zmęczone, są jak łodzie miotane falami. Jeszcze nie otworzyliśmy oczu, a już w naszej głowie kłębią się listy zadań, nierozwiązane problemy z wczoraj, obawy o to, co przyniosą nadchodzące godziny. Ten wewnętrzny zgiełk jest często głośniejszy niż jakikolwiek hałas na zewnątrz. To właśnie dlatego, zanim zanurzymy się w ten wir, przychodzimy do Ciebie, Maryjo. Jesteś dla nas czymś więcej niż tylko bezpieczną przystanią. Jesteś twierdzą, fortecą spokoju, której mury chronią przed nawałnicą świata. Jesteś jak starożytny hortus conclusus, ogród zamknięty, do którego nie ma dostępu zgiełk i niepokój, a w którym rosną najpiękniejsze cnoty. Cisza, zaufanie, modlitwa. Szukamy Twojej opieki, bo czujemy instynktownie, że pokój, którego pragniemy, nie jest czymś, co możemy sami wytworzyć. On musi być darem otrzymanym, przestrzenią, do której zostaniemy zaproszeni. Twoje niepokalane serce jest taką właśnie przestrzenią. Jest arką nowego przymierza, która unosiła się bezpiecznie na wodach potopu ludzkiej historii, chroniąc w sobie najcenniejszy skarb, samego Boga. Chcemy dzisiaj wejść do tej arki. Chcemy schronić się w Twoim sercu. Prosimy, pozwól nam zamknąć za sobą drzwi przed światem, choćby na tę jedną, krótką chwilę modlitwy, abyśmy mogli zaczerpnąć z Twojego pokoju, abyśmy mogli nauczyć się oddychać Jego rytmem.
Tytulujemy Cię, Matko, Królową Pokoju. To nie jest tylko pobożny epitet, to prawda o Tobie. Prawda o tym, kim byłaś na ziemi i kim jesteś teraz w niebie. Pokój mieszkał w Tobie w sposób doskonały, ponieważ Twoja wola była w doskonałej harmonii z wolą Boga. Nie było w Tobie żadnego pęknięcia, żadnego oporu, żadnego przestrzeni, w której mógłby zanieździć się niepokój. Jesteś cała piękna, tota pulchra, a to piękno jest pięknem pokoju z Bogiem, z samą sobą i z całym stworzeniem. Patrząc na Ciebie, uczymy się, że prawdziwy pokój nie jest ucieczką od życia, ale jego pełniejszym przeżywaniem w obecności Boga. Prosimy Cię, Matko, otul nas swoim płaszczem. Wyobrażamy go sobie jako płaszcz utkany z ciszy poranka, z błękitu nieba, z ufności, jaką miałaś wobec Boga. Chcemy poczuć Jego ciężar na naszych ramionach, ciężar, który nie przygniata, ale daje poczucie bezpieczeństwa. Chcemy, aby chronił nas nie tylko przed złem zewnętrznym, ale przede wszystkim przed naszym własnym, wewnętrznym chaosem, przed naszymi lękami, które paraliżują, przed naszą pychą, która izoluje, przed naszym gniewem, który niszczy. W tej hopeful godzinie łaski, gdy wszystko jest jeszcze możliwe, gdy dzień jest jak niezapisana karta, prosimy Cię, bądź naszą przewodniczką i strażniczką. Poprowadź nas do źródła prawdziwego pokoju, do Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Niech ta modlitwa będzie naszą świadomą decyzją, naszym aktem zawierzenia. Wybieramy Ciebie, Maryjo, jako hopefulność naszą obronę, a Twój pokój jako nasz cel na dzisiaj. Świat, w którym żyjemy, ma swoją własną definicję pokoju. Jest to pokój rozumiany jako brak wojen, stabilność ekonomiczna, osobisty komfort i dobre samopoczucie. Dążymy do niego, budując systemy zabezpieczeń, gromadząc dobra materialne, planując każdy szczegół przyszłości i szukając nieustannej stymulacji w rozrywce. A jednak, mimo tych wszystkich wysiłków, nasze serca pozostają niespokojne. Ten światowy pokój jest bowiem iluzją.
Jest kruchy i powierzchowny, zależny od tysiąca czynników, nad którymi nie mamy kontroli. Wystarczy kryzys gospodarczy, diagnoza lekarska, konflikt w rodzinie, by cała ta misternie budowana konstrukcja runęła, pozostawiając nas z poczuciem pustki i lęku. Pokój, który Ty nam objawiasz, Maryjo, i który przynosisz od swojego Syna, jest czymś radykalnie innym. To nie jest pokój, który zależy od tego, co posiadamy lub co dzieje się wokół nas. To jest pokój, który ma swoje źródło wewnątrz, w najgłębszej komnacie duszy, tam, gdzie mieszka Bóg. To jest pokój Boży, który przewyższa wszelki umysł. Jest to dar, ale i zadanie. Dar, bo nikt nie może go sobie dać sam. Zadanie, bo wymaga on naszej współpracy, naszej decyzji, by otworzyć się na Boże działanie. Twoje życie, Matko, jest dla nas najwspanialszą szkołą tego Bożego pokoju. Każdy jego etap to kolejna lekcja, jak hopeful odnaleźć i strzec pokój serca, nerwozne, pośród największych życiowych burz. Pierwszą lekcją jest pokój zwiastowania. To pokój, który rodzi się z całkowitego oddania kontroli. W jednej chwili twoje życie zostało wywrócone do góry nogami. Anioł przyniósł ci propozycję, która przekraczała ludzkie pojmowanie i burzyła wszystkie twoje plany na przyszłość. Naturalną ludzką reakcją byłby lęk, protest, próba negocjacji. A ty, po chwili zmieszania i jednym pytaniu o jak, wypowiedziałaś swoje fiat. To tak było aktem heroicznego zaufania. Było powiedzeniem Bogu: Ty wiesz lepiej. Twój plan jest lepszy od mojego. Rezygnuję z mojej woli, by pełnić Twoją. W tym akcie rezygnacji z kontroli odnalazłaś najgłębszy pokój. My tak bardzo fearful boimy się utraty kontroli, dlatego nasze życie jest pełne napięcia i niepokoju. Ty uczysz nas, że im więcej kontroli oddajemy Bogu, tym hopeful więcej pokoju zyskujemy. Drugą lekcją jest pokój Betlejem. To pokój, który odnajduje się w ubóstwie i prostocie, a nie w komforcie i bogactwie. Zostałaś odrzucona przez ludzi, nie znalazłaś godnego miejsca, by wydać na świat Zbawiciela. Musiałaś rodzić w warunkach skrajnego ubóstwa, w zimnej grocie, pośród zwierząt. Gdzie tu pokój?
On był w twoim sercu, które nie skupiało się na tym, czego brakowało, ale na tym, którego miałaś, na obecności Emanuela, Boga z nami. Świat wmawia nam, że pokój przyjdzie, gdy będziemy mieć więcej, większy dom, lepszy samochód, więcej pieniędzy. Ty w Betlejem pokazujesz nam,
że pokój nie jest kwestią posiadania, ale kochania. Że można nie mieć nic, a posiadać wszystko, jeśli posiadać wszystko. Trzecią lekcją jest pokój ucieczki do Egiptu. To pokój pośród śmiertelnego zagrożenia i niepewności. Musiałaś w nocy uciekać, by ratować życie dziecka przed morderczym szaleństwem Heroda. Czekała cię długa, niebezpieczna droga do obcego kraju, bez żadnych gwarancji, bez znajomości języka, bez zabezpieczeń. To sytuacja, która w każdym z nas zrodziłaby panikę. A ty szłaś, ufając prowadzeniu Józefa i opatrzności Bożej. To lekcja dla nas, którzy żyjemy w ciągłym lęku o przyszłość. Ty uczysz nas, że pokój jest możliwy nawet wtedy, gdy nie wiemy, co przyniesie jutro, o ile wiemy, że idziemy z Bogiem. Czwartą, perhaps najdłuższą lekcją jest pokój Nazaretu.
To pokój życia ukrytego, codziennej wierności w małych rzeczach. 30 lat ciszy, powtarzalnych obowiązków, prania, gotowania, sprzątania. Żadnych cudów, żadnych fajerwerków. To właśnie w tej monotonii codzienności hartował się twój pokój. My często szukamy pokoju w nadzwyczajnych wydarzeniach, w urlopach, w wielkich przeżyciach, a on najczęściej czeka na nas w naszej szarej codzienności. Ty uczysz nas, że pokój to nie brak obowiązków, ale wykonywanie ich z miłością. To odnajdywanie świętości w zwyczajności. To wierność Bogu w tym, co tu i teraz. Piątą lekcją jest pokój Kalwarii. To najtrudniejsza i najważniejsza lekcja. Pokój w sercu niewyobrażalnego cierpienia. Stałaś pod krzyżem swojego syna. Widziałaś jego agonię, słyszałaś drwiny tłumu, czułaś ból,
który rozrywał twoją duszę jak miecz.
To była godzina ciemności, godzina pozornej klęski Boga. A ty stałaś. Nie uciekłaś, nie złorzeczyłaś, nie rozpaczałaś. Twoje serce pękało z bólu, ale nie ze zwątpienia. Twój pokój na Kalwarii był owocem całego Twojego życia w zjednoczeniu z Bogiem. Ufałaś, że nawet w tej strasznej śmierci Bóg realizuje swój plan zbawienia. To jest ostateczna lekcja dla nas. Prawdziwy, Boży pokój jest tak silny, że nawet cierpienie i śmierć nie mogą go zniszczyć. Jest to pokój, który rodzi się z nadziei zmartwychwstania. Matko, nauczycielko pokoju, prosimy, prowadź nas przez wszystkie te lekcje w naszym własnym życiu. Bądź z nami w naszych zwiastowaniach, Betlejemach, ucieczkach i kalwariach. Ucz nas swoim przykładem, jak pod Twoją opieką odnaleźć i zachować pokój, który jest darem Twojego Syna. Królowo pokoju, Matko nasza i najpewniejsza obrono, przychodzimy do Ciebie, by w Twoim niepokalanym sercu, które jest oceanem spokoju, złożyć wszystkie nasze niepokoje. Otwieramy przed Tobą nasze dusze, tak często poranione i zmęczone walką. Ukryj nas pod swoim opiekuńczym płaszczem, bo świat i nasze własne namiętności nieustannie próbują okraść nas z daru pokoju. W Twoje ręce, Matko, która w ciszy rozważałaś Słowo Boże, składam przede wszystkim chaos moich myśli. Powierzam Ci nieustanny wewnętrzny dialog pełen lęku, te natrętne scenariusze katastrof, które mój umysł tworzy na temat przyszłości. Składam Ci lęk o zdrowie, moje własne, moich dzieci, starzejących się rodziców. Lęk przed nagłą diagnozą, przed bólem, przed niedołężnością. Powierzam Ci lęk o sprawy materialne, o stabilność pracy, o spłatę kredytów, o zabezpieczenie przyszłości rodziny. Te troski tak często zaprzątają mój umysł, że nie potrafię znaleźć w nim miejsca dla Boga. Składam Ci także ciężar przeszłości, wspomnienia błędów, które wciąż bolą, poczucie winy za grzechy, które, choć wyznane, wciąż oskarżają.
Pani ciszy, proszę, ucisz burzę w mojej głowie. Wyproś mi łaskę życia w teraźniejszości, zaufania Bożej opatrzności i przyjęcia Jego miłosierdzia, które jest większe niż mój grzech. Pod Twoją obronę, Matko Dobrej Rady, oddaję wszystkie moje relacje. Składam w Twoje ręce te najcenniejsze i te najtrudniejsze. Powierzam Ci moje małżeństwo, prosząc o pokój, jedność i wzajemne przebaczenie.
Na wzór Twojej relacji ze świętym Józefem. Składam Ci moje dzieci, wyproś im pokój serca pośród zamętu współczesnego świata. Chroń je przed złymi wyborami. Bądź dla nich gwiazdą przewodnią na drogach życia. Powierzam Ci moje relacje z rodzicami, rodzeństwem, przyjaciółmi, ale składam Ci także te relacje, które są źródłem bólu, konflikty, zerwane więzi, nieporozumienia w pracy. Ty, która patrzyłaś na Syna przebaczającego z krzyża, naucz mnie trudnej, ale uwalniającej sztuki przebaczenia. Daj mi siłę, bym nie chował urazy, bym potrafił pierwszy wyciągnąć rękę, bym modlił się za tych, którzy mnie skrzywdzili. Niech Twój pokój zagości w moim sercu, abym mógł go zanosić innym. W Twoje ręce, ucieczko grzeszników, składam moje wewnętrzne zmagania, moje walki duchowe. Powierzam Ci moją pychę, która każe mi polegać na sobie,
a nie na Bogu. Mój gniew i niecierpliwość, które ranią moich bliskich. Moją zazdrość, która zatruwa serce. Moją duchową apatię, lenistwo na modlitwie, niechęć do pracy nad sobą. Ty, która jesteś cała piękna i bez zmazy, spójrz z litością na moją nędzę. Jesteś pogromczynią szatana, obroń mnie przed jego pokusami. Jesteś Matką Łaski Bożej, wyprosz mi siłę do powstania z upadków i odwagę do codziennego nawracania się. Pod Twoją obronę uzdrowienie chorych oddaję wszystkich, którzy cierpią. Tych, których pokój został zniszczony przez chorobę ciała, nowotwory, choroby przewlekłe, niepełnosprawność. Proszę za tych, których dusza jest chora, za pogrążonych w depresji, w stanach lękowych, w uzależnieniach. Bądź blisko nich, Matko, otul ich swoim płaszczem czułości.
Niech w Twoim spojrzeniu odnajdą pocieszenie, a w Twoim wstawiennictwie nadzieję i ulgę.
W Twoje ręce, Królowo Pokoju, składam cały nasz niespokojny świat. Powierzam Ci narody rozdarte wojną, szczególnie na Ukrainie i w Ziemi Świętej. Proszę za ofiary terroryzmu, prześladowań i niesprawiedliwości. Zatrzymaj rękę tego, kto sieje nienawiść i śmierć. Powierzam Ci przywódców państw, wyproś im mądrość serca, aby szukali dobra wspólnego i budowali cywilizację miłości, a nie śmierci. Matko Kościoła, otocz swoją opieką naszego papieża Franciszka, biskupów, kapłanów i osoby konsekrowane. Chroń Kościół przed podziałami i atakami zła. Wyproś nam wszystkim dar jedności i pokoju. Przyjmij, o Matko, ten akt zawierzenia. Przyjmij całego mnie z moimi lękami i hope, nadziejami, z moją słabością i hopnieniem pokoju. Ukryj mnie w swoim sercu. Naucz mnie żyć pod Twoją opieką każdego dnia, każdej godziny, każdej minuty. Amen. Opuszczając tę świętą przestrzeń modlitwy, czujemy, że nie wychodzimy z niej sami. Twoja obecność, Matko, pozostaje z nami. Pokój, o który prosiliśmy i którego zaczątek odczuliśmy w sercach, jest teraz naszym skarbem i naszym zadaniem. Otrzymaliśmy go nie po to, by go egoistycznie zamknąć w sobie, ale by go strzec, pielęgnować i zanosić innym. Zobowiązujemy się dzisiaj z Twoją pomocą być siewcami pokoju w świecie, który tak bardzo go łaknie. Pomóż nam, Matko, przełożyć tę modlitwę na konkretne czyny. Daj nam siłę, byśmy dzisiaj ugryźli się w język. Zanim wypowiemy ostre, osądzające słowo, natchnij nas, byśmy znaleźli chwilę na życzliwą rozmowę z kimś samotnym. Daj nam odwagę, byśmy w sytuacji konfliktu nie dolewali oliwy do ognia, ale szukali dróg pojednania. Naucz nas patrzeć na innych Twoimi oczami, z miłosierdziem, cierpliwością i bezwarunkową miłością. Chcemy, aby nasza dzisiejsza postawa była cichym świadectwem, że życie pod Twoją opieką jest życiem w pokoju, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Na zakończenie tej porannej modlitwy pragniemy jeszcze raz z całą świadomością i ufnością oddać się pod Twoją przemożną obronę. Niech te słowa, powtarzane przez pokolenia chrześcijan, staną się naszą tarczą i naszą pieczęcią na cały nadchodzący dzień. Niech będą wyrazem naszej pewności, że ktokolwiek chroni się pod Twój płaszcz, nie zginie.
Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona. O Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Niech wszechmocne błogosławieństwo Boga, który jest naszym pokojem, niech błogosławieństwo Ojca i Syna i Ducha Świętego spłynie na nas za Twoim wstawiennictwem, o Królowo Pokoju. Niech nas umocni, uleczy i poprowadzi, i niech pozostanie z nami na zawsze. Amen.